Cześć, siemanko, z tej strony promajl. Dzisiaj przychodzę do was z filmem pod tytułem Jak się rozgrzewam. Od razu mówię, że jeśli pod tym filmem będzie 40 łapek w górę, w co wątpię, bo ostatnia aktywność jest mega słaba, to zrobię film o moim tygodniowym progresie z klawiatury na pada. I już bez przedłużania lecimy z filmem. Więc na początku wczytuję sobie mapkę Mongraal Classic, oczywiście wszystkie kody do map macie w opisie. Chyba nie muszę nikomu tłumaczyć, co to Mongraal Classic. Jeśli nie wiecie, to zaraz zobaczycie zresztą na filmie. Pomaga to nie tylko w opanowaniu Mongraal Classica właśnie, lecz także ogólnie w rozgrzaniu rąk. Swojego aima trenuję na mapce Don Weziego, jak i również na Kovaak Aim Trainerze. Na Kowaku gram Tail Frenzy, a tutaj gram właśnie box fighty, które naprawdę bardzo rozgrzewają i pomagają w ulepszeniu swojego aima. Na sam koniec idę na swoją mapę Deathmatch, do której kod też macie w opisie. Tam sobie zazwyczaj po prostu freebuilduję albo się z kimś biję. Niestety podczas nagrywania tego filmu serwery Epic nie są w najlepszym stanie, dlatego mój ping skakał nawet do 60 i boksowanie może wyglądać trochę niepłynnie.